Komentarz do Ewangelii ojca Mateusza Stachowskiego. 9 lutego, piąta niedziela zwykła. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej z łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynił, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczęły się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem, i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali. Jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Kiedy święty Łukasz informuje nas, że Piotr i jego wspólnicy płukali sieci na brzegu po kompletnie nieudanym nocnym połowie, mówi nam, że sieci trzeba było oczyścić, niekiedy naprawić, wysuszyć i odpowiednio zwinąć, by za kilkanaście godzin wyruszyć na nowo. Zatem słowa Pana Jezusa, by wypłynąć na jezioro teraz, w ciągu dnia i zarzucić gotowe na wieczór sieci, nie są prostym do przyjęcia nakazem. Pan, będąc z zawodu stolarzem, oczekuje od Piotra nie tylko wiary, że jest sens wyruszyć na połów w zupełnie niewłaściwej porze i to na oczach tłumów, że jest jakaś szansa na złapanie ryb, ale też zgody na ponowną pracę przy płukaniu sieci. Otóż to, wezwania Jezusa nie są błahe i proste, raczej wymagają od nas kosztownej zgody, angażującej całą wolę.
Ale zasada jest tu prosta. Im bardziej przyjmiemy słowo, podejmując ze względu na nie decyzję i działanie, tym bardziej zaskoczeni będziemy na koniec. I to nie tyle ilością ryb, ale nieskończoną hojnością Boga.